Swoje zadanie, cieszę się bardzo.
My się naprawdę bardzo cieszymy, bo wiedzieliśmy, że nas czeka e, bardzo trudny mecz. I ja bym tylko wyciągnęła, bo, e, bo według statystyk tutaj my zrobiliśmy mało strat i to też powodowało nasze zwycięstwo, tak.
Mhm. Bardzo rozsądnie graliśmy, tak jest.
Po wygranej w Polkowicach rywalizacja o awans do półfinału Mistrzostw Polski przeniosła się pod Wawel. Tam do przerwy toczyła się bardzo wyrównana walka. Niestety na początku drugiej połowy kontuzji doznała Nadia Parker i od tego momentu na parkiecie królowały gospodynie. W środę w składzie Białej Gwiazdy pojawiła się Marta Fernandez, nieobecna w meczu numer jeden. Naszych to nie zdeprymowało, bo zaczęły bardzo ostro. Wynik otworzyła niesamowita Janelle Burrs, ale po chwili odpowiedziała Amisha Carter. Gra kosz za kosz trwała przez całą pierwszą kwartę. W szeregach Wisły prym wiodła Burrs, która regularnie dziurawiła kosz naszych. W szeregach C C C punktowały głównie Shannon Bobbitt. Swoje dołożyły także Nadia Parker, która zanotowała także efektowny blok na Burrs oraz Natalia Trofimowa. W kwarcie numer dwa niesamowita amerykańska środkowa z Krakowa siadła na ławkę, by odpocząć. Wówczas gospodynie zaczęły grać bardzo źle. Nieprzemyślane akcje, straty, rzuty z nieprzygotowanych pozycji to była woda na młyn naszych, które po siedmiu minutach drugiej kwarty i celnej trójce Darii Mieloszyńskiej prowadziły już trzydzieści cztery do dwudziestu sześciu. Wówczas wydawało się, że pomarańczowe pójdą za ciosem. Nic z tych rzeczy, bo chwilę później na parkiet wróciła Burrs, a złą passę zaliczyły nasze. Dziewczyny trenera Kozierowicza już do końca pierwszej połowy nie trafiły do kosza ani razu i w efekcie do szatni schodziły przy jednopunktowej porażce. Po zmianie stron zaczęło się od niefortunnego zderzenia Burrs z Parker, po którym nasza środkowa została zniesiona na noszach z parkietu i nie pojawiła się na nim już do końca meczu. Pod nieobecność środkowej z U S A ciężar gry pod koszem spoczął na Carter, która spisywała się świetnie. W trzeciej kwarcie wynik zmieniał się jak w kalejdoskopie, ale końcówka należała do krakowianek, które ostatecznie wygrały tę kwartę pięcioma punktami dwadzieścia siedem do dwudziestu dwóch. W ostatniej kwarcie nasze starały się jak mogły, ale Wisła bezwzględnie wykorzystywała przewagę w strefie podkoszowej i zwyciężyła bardzo pewnie. Decydujący o losach awansu mecz odbył się w sobotę dwudziestego siódmego marca w hali w Polkowicach. Było to spotkanie, które zapisało się złotymi zgłoskami na kartach historii polkowickiego sportu. Polkowiczanki pokonały Wisłę Can-Pack Kraków siedemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu sześciu i awansowały do półfinału Ford Germaz Ekstraklasy. Porcja emocji, jaką dziewczyny trenera Krzysztofa Koziorowicza zaserwowały w sobotę swoim fanom, była tak wielka, że ci o słabszych nerwach niejednokrotnie byli bliscy omdlenia. Przed sobotnim starciem niewiele bowiem przemawiało za naszymi. Drugi mecz w Krakowie Polkowiczanki nie tylko przegrały, ale na domiar złego straciły swoją podkoszową Nadię Parker, która dobrze radziła sobie z niesamowitą Janelle Burrs z Wisły.
Wobec absencji amerykańskiej środkowej papierowa przewaga Wiślaczek w strefie podkoszowej była olbrzymia. Polkowiczanki były jednak niesamowicie zdeterminowane. Już pierwsze akcje pokazały, że żadna z nich nie zawaha się rzucić na parkiet po to, by ratować straconą wydawałoby się piłkę. Nie odstawi ręki, nawet gdyby groziło to jej urwaniem. Początkowo Wiślaczki ze spokojem wykorzystywały swoją przewagę pod koszami. Większość akcji kończyła Ewelina Kobryn, a swoje punkty dorzuciła również Agnieszka Majewska. W gronie gospodyń wielkie chwile przeżywała Natalia Trofimowa, która przypominała wszystkim o swoim wielkim talencie rzutowym i dwukrotnie przedziurawiła kosz rywalek za linii sześć dwadzieścia pięć. Po pierwszej kwarcie polkowiczanki traciły do brązowych medalistek poprzednich rozgrywek sześć punktów. W drugiej zaczęły od popisowych akcji w defensywie, a także dynamicznych kontrataków, po których zniwelowały straty do ledwie dwóch oczek. Znakomitą partię nadal rozgrywała Trofimowa, a do jej poziomu dostosowały się i Gosia Babicka, która miała kilka efektownych wejść, i Weronika Bortelowa, po której celnej trójce C C C odskoczyło na pięć punktów. Ta kwarta to był prawdziwy pokaz ostrej defensywy strefowej, wobec której Wiślaczki były bezradne niczym dzieci. Niemal całkowicie udało się zneutralizować Burs, a i Kobryn nie zdobywała już punktów z taką łatwością. Pod tablicami szalała Amisha Carter, która zebrała w pierwszej połowie aż dwanaście piłek, wygrywając większość pojedynków z wyższymi przeciwniczkami. Do szatni polkowiczanki schodziły przy prowadzeniu trzydzieści osiem do trzydziestu jeden. Po zmianie stron nasze nadal grały swoje, broniły tak jakby to miał być ostatni mecz ich życia, a ponadto atakowały z polotem. Dynamiczne przejścia z obrony do ataku sprawiały, że ręce same składały się do oklasków. Wiślaczkom zdobywanie punktów przychodziło z trudem. Zmuszone do rzucania pod presją krakowianki myliły się częściej niż zazwyczaj, a i w walce o zbiórki, czyli elemencie, w którym powinny dominować, musiały uznać wyższość gospodyń. Po trzydziestu minutach C C C prowadziło pięćdziesiąt siedem do czterdziestu dziewięciu. W ostatniej odsłonie sobotniej batalii podopiecznym trenera Jose Hernandeza udało się na moment zmniejszyć straty do pięciu punktów. Wówczas jednak ponownie objawił się geniusz Trofimowej, która ze stoickim spokojem trafiła zza linii sześć dwadzieścia pięć i pomarańczowe ponownie odskoczyły. W końcówce niesione głośnym dopingiem tysiąca gardeł polkowiczanki wyczekiwały momentu, gdy zabrzmi ostatnia syrena. Wraz z nią nastąpił prawdziwy szał radości, a kibice długo i głośno dziękowali swoim pupilkom za wspaniały spektakl. Na pomeczowej konferencji radości nie kryli zarówno trener C C C Krzysztof Kozierowicz, jak i jedna z naszych zawodniczek Małgorzata Babicka.
No po takim meczu można, można poezję pisać, a ja po prostu wierzyłem wyjątkowo w dziewczyny, wyjątkowo wierzyłem właśnie w, w układzie meczu z Wisłą, że jesteśmy w stanie to wygrać. Potwierdzały to w lidze, potwierdziły dziś, potwierdziły również dzisiaj i, i, i no, chwała im za to, naprawdę takie dziewuchy, dziewuszki, no, no, trzeba, trzeba delikatnie, nie tylko, nie tylko lubić, lubić, bo naprawdę są, są kapitalnymi ludźmi, potrafią słuchać. Graliśmy naprawdę mądre zawody, my nie mieliśmy alternatywy pod koszami, musimy grać troszkę inaczej. Ja myślę, jakim graniem nie chciałbym to powiedzieć poezji radosnej, ale, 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 ale no, wybiliśmy, wybijaliśmy z rytmu i na tym to polegało, na, na rozsądnym, mądrym graniu i chwała im za to, że do tego się podporządkowały i tak zagrały, jak wszyscy chcieliśmy.
Zagrałyśmy świetny mecz, można by mówić i mówić o nim.
Przede wszystkim z wielką ambicją, zaangażowaniem w ataku, w obronie była świetna współpraca. Wisła nie wiedziała zupełnie, jak rozbić naszą strefę. Były świetne kontry, dużo przechwytów. Każda, która weszła na boisko, coś wniosła, rzuciła cenne punkty. No bardzo się cieszę z tego zwycięstwa. Pierwszy raz chyba od dawien dawna Wisła nie będzie w czwórce. I jeszcze na koniec e, takie mądre słowa, e, myślę, że będą adekwatne do, do tego, co się stało. Sprawiedliwości stało się zadość.
Pokonując po raz drugi Wisłę, polkowiczanki zapewniły sobie prawo gry w półfinale rozgrywek Ford Germaz Ekstraklasy.